Jak szybko zbudować masę mięśniową? Jak zbić wagę bez utraty mięśni? Jak przyspieszyć efekty treningu siłowego? Odpowiedzią na każde z tych pytań jest odpowiednia ilość białka w diecie. A z tego odcinka dowiesz się, czym jest białko, ile białka powinieneś jeść na masie i redukcji, żeby zmaksymalizować efekty, kiedy najlepiej je jeść, ile Twoje ciało jest w stanie strawić w każdym posiłku i jakie są jego najlepsze źródła. Publikacji, artykułów i badań na ten temat znajdziesz w internecie mnóstwo, ale w tym materiale chcę przedstawić Ci temat białka w pigułce w oparciu o wiarygodne źródła i moje wieloletnie doświadczenie. Zaczynamy! Czym jest białko? To nie lekcja chemii, biologii ani fizyki, dlatego przez temat przejdziemy szybko i przystępnie. W skrócie, białko to organiczne związki chemiczne, które budują wszystkie żywe organizmy, jakie istnieją na tej planecie. Zaczynając od mikroskopijnych bakterii, a kończąc na słoniach i małpach. A że od małpy niewiele się różnisz,
Boom. Roasted.
też go potrzebujesz. Wyobraź sobie klocki Lego, z których zbudowane są nie tylko Twoje mięśnie, ale również włosy, paznokcie, skóra czy oczy. Co więcej, białka odpowiadają nie tylko za tworzenie oraz regenerację tych wymienionych tkanek, ale także transport substancji w organizmie, trawienie czy Twoją odporność na infekcje. Proteiny tworzą bowiem przeciwciała czy hemoglobinę, czyli składnik krwi, który przenosi po komórkach Twojego organizmu wdychany tlen. Jak widzisz, w dużym skrócie białko wpływa bardzo mocno na ogólną kondycję Twojego organizmu, zdrowie i wygląd, a co za tym wszystkim idzie, również samopoczucie. Śmiało możemy nazwać je fundamentem życia. Ale co dla nas ważniejsze, fundamentem treningu siłowego. Bo co to za życie i czy w ogóle możliwe jest dobre samopoczucie bez wielkiej łapy albo stówy żelastwa branego na klatę? Ile białka jeść? Wiesz już, że białko definiuje w zasadzie każdą dziedzinę Twojego życia, dlatego skupimy się teraz na tym, ile dostarczać go do organizmu, żeby było dobrze. Zalecenia w tej materii są bardzo różne, a coraz to nowsze publikacje naukowe dostarczają kolejnych danych. Światowa Organizacja Zdrowia, W H O, zaleca, aby dziennie przyjmować zero przecinek osiem grama białka na każdy kilogram masy ciała. Upraszczając, jeśli ważysz osiemdziesiąt kilogramów, powinieneś jeść sześćdziesiąt cztery gramy białka dziennie. Resztę powinny wypełniać przede wszystkim węglowodany oraz tłuszcze. Czy to wyczerpuje temat? No nie do końca. Właściwie to dopiero wstęp. Faktyczne zapotrzebowanie Twojego organizmu na białko będzie bowiem uzależnione od trybu życia i obranych przez Ciebie celów. Jeśli prowadzisz średnio bądź mało aktywne życie i chcesz po prostu utrzymać swoją wagę na stabilnym poziomie, trzymaj się swojego zapotrzebowania kalorycznego i wytycznych opracowanych przez W H O. I to będzie w porządku.
Będzie dobrze.
Jeśli nie trenujesz, a wagę chcesz zbijać wyłącznie dietą, zwiększ podaż białka o jedną czwartą. Widełki od jeden przecinek dwa do jeden przecinek sześć gramów białka na kilogram masy ciała. Lepiej zabezpieczą Twoje mięśnie przed procesami katabolicznymi i pozwolą przejść przez proces odchudzania efektywniej, tracąc przede wszystkim to, co w profesjonalnym siłowniano-medycznym żargonie nazywamy A ile białka jeść, jeśli chcesz przybrać masę mięśniową albo zredukować swoją wagę, prowadząc przy tym aktywny tryb życia i włączając trening siłowy.
Świniomasą.
Ten temat interesuje nas najbardziej, bo wokół tego skupiony jest ten kanał. W takim przypadku powinien spożywać od jeden przecinek sześć do dwa przecinek dwa gramów białka na każdy kilogram masy ciała. Co ważne, dodatkowe zwiększanie tych wartości w świetle badań naukowych nie da Ci dodatkowych efektów. Przykład. W jednym z przeprowadzonych eksperymentów podzielono badanych na dwie próby. Tych, którzy przyjmowali jeden przecinek sześć gramów białka na kilogram masy ciała i tych, którzy przyjmowali go aż dwa razy więcej. Zaobserwowany progres zarówno siły, jak i masy nie różnił się między badanymi grupami. Co to oznacza? Widełki od jeden przecinek sześć do dwóch gramów białka na kilogram będą odpowiednie w większości przypadków przy treningu siłowym i właściwie ułożonej pod kątem kalorii i zróżnicowania diecie. Resztę Twojego zapotrzebowania na makroskładniki w głównej mierze powinny wypełniać już tylko wartościowe węglowodany będące paliwem dla Twoich mięśni do wysiłku fizycznego oraz tłuszcze odpowiadające między innymi za prawidłową gospodarkę hormonalną. Na tym etapie wiesz już, ile białka przyjmować w zależności od celów długoterminowych. Ale skąd to białko brać? Bez zaskoczeń. Najlepszym jego źródłem będą możliwie najmniej przetworzone składniki. Staraj się dostarczać białko razem z codzienną dietą, suplementację odstawiając do momentu, w którym nie będziesz miał możliwości czasowych czy finansowych na w pełni zbilansowaną dietę. Albo po prostu nie będziesz już w stanie przejeść kolejnej piersi z kurczaka. Znakomicie sprawdzi się oczywiście mięso. Mógłbym tutaj opowiadać o tym, jakie mięso jest lepsze albo gorsze, ale najlepiej przyjąć zasadę różnorodności. Postaraj się jeść różne typy mięsa i ryb. Jeśli chodzi o zawartość białka w stu gramach, to będą to pierś z kurczaka, polędwica wieprzowa, polędwica wołowa oraz pierś z indyka, a wśród ryb tuńczyk czy łosoś. Znakomite źródło protein to także jajka. Przy nich należy pamiętać, że bardzo ważny jest sposób przygotowania. Możliwie jak najprostszy. Rozumiem, że nie każdy chce wracać do kolorowych lat dziewięćdziesiątych i jedzenia jajek na surowo. Spokojnie, w zupełności wystarczy gotowanie ich na miękko, jeśli nie jesteście wielkimi fanami, na twardo też można. Jeśli będziecie smażyć jajka na patelni, mówię tutaj o jajkach sadzonych czy jajecznicy, celujcie raczej w nie do końca ściętą wersję, aby zachować jak najwięcej wartości odżywczych. Jako kolejne świetne źródło białka możemy wymienić twaróg. Tutaj zaznaczam, jeśli lubicie słodkości, koniecznie spróbujcie Big Milków Mamuta. Z produktów mlecznych bardzo popularny jest również jogurt grecki. Pamiętajcie tylko, żeby unikać owocowych wariantów, które naszpikowane są sztucznie dodawanym cukrem. A co z opcjami dla wegan? Soja, soczewica, ciecierzyca, fasola, groch, nasiona dyni czy pestki słonecznika powinny być priorytetowo uwzględnione w Waszej diecie. Pamiętajcie tylko o wysokiej zawartości tłuszczy w niektórych z tych składników, które dla osób na masie idealnie sprawdzą się do dobicia kalorii, ale dla osób docinających sylwetkę mogą być już problemem.
Istnieje grupa osób, która demonizuje roślinne źródło białka. Fakty są takie, że białko zwierzęce w przypadku budowania mięśni jest po prostu bardziej skuteczne. Ale jeśli skupisz się na dostarczaniu odpowiedniej ilości białka roślinnego i będziesz pilnować kaloryki, efekt anaboliczny, szczególnie jeśli nie jesteś zawodowym kulturystą, będzie bardzo podobny. Jeśli ciekawi Was temat produktów przydatnych przy budowaniu mięśni, w pierwszym komentarzu macie link do darmowego przewodnika po rośnięciu, którego częścią jest P D F z najlepszymi źródłami białka w diecie. Na koniec najważniejsze, zarówno w kontekście czerwonego mięsa, gdzie straszą nas jego rakotwórczością, jak i w przypadku ryb, które zawierają rtęć, nie dajmy się zwariować. Wszystko jest trucizną i nic nie jest trucizną, a różnicę stanowi tylko dawka. Jedz czysto, trzymaj się zalecanej ilości białka, a zdrowotnie na pewno wyjdziesz na tym lepiej niż na standardowej diecie. Wiemy już ile i wiemy już skąd. Zostało nam pytanie, kiedy najlepiej przyjmować produkty białkowe dla zmaksymalizowania ich efektów? W tym temacie wyróżnimy sobie cztery punkty. Rano spożycie białka na śniadanie ustawi Ci prawidłowy metabolizm oraz poziom glukozy we krwi, przekładający się bezpośrednio na energię w trakcie dnia. dwa. Przed treningiem. Dostarczenie aminokwasów na trzydzieści do sześćdziesięciu minut przed treningiem pomoże Twoim mięśniom w trakcie wysiłku fizycznego oraz zapobiega odczuwaniu głodu w trakcie ćwiczeń. trzy. Co najważniejsze, po treningu. Proteiny dostarczone do dwóch godzin po treningu pomogą Ci w odbudowie delikatnie zniszczonych w procesie treningu włókien mięśniowych, co przełoży się na ich wzrost i lepszą pracę w przyszłości. Wykorzystanie zjawiska potreningowej pompy mięśniowej dodatkowo wzmacnia ukrwienie mięśni i wspomaga lepszy transport substancji odżywczych do tkanek. Nie martw się o tak zwane okno metaboliczne. Nawet jeśli nie zjesz bezpośrednio po treningu, nie stracisz jego efektów. cztery. Przed snem. Głupio leżeć bezproduktywnie w łóżku przez osiem godzin, gdy mógłbyś w tym czasie trenować. Dlatego od dwóch godzin do trzydziestu minut przed snem dostarcz swojemu organizmowi porcję białka, która dodatkowo przełoży się na regenerację organizmu podczas snu. Przy tym punkcie pamiętaj o tym, że najlepsze przy wyborze posiłku będą produkty zawierające kazeinę, która uwalnia się powoli. Doskonałym jej źródłem będą na przykład produkty mleczne, wcześniej wspomniany chudy twaróg czy jogurt grecki. Ile białka w każdym posiłku? Wiesz już, kiedy najlepiej przyjmować proteiny, więc omówmy ostatnią kwestię. Ile jednorazowo możesz ich w siebie wepchnąć? Nie jestem zwolennikiem komplikowania rzeczywistości, więc jeśli odmierzenie zawartości białka w każdym posiłku miałoby obrzydzić Twój stosunek do jedzenia, sugerowałbym po prostu skupić się na przyjęciu dziennej porcji białka bez dzielenia go na idealnie wyliczone porcje. Jednak jeśli jesteś typem, który zawsze lubi dawać siebie sto dziesięć procent, interesuje Cię wyłącznie maksymalizacja osiągnięć, nawet jeśli tylko kilka procent, staraj się przyjmować w każdej zjadanej porcji do pięćdziesięciu gramów białka. Twój organizm wykorzysta je wtedy najefektywniej i będziesz pewny, że każda partia gotowanego kurczaka z ryżem idzie prosto w biceps. Z drugiej strony większa ilość białka w jednym posiłku może zbyt mocno obciążyć Twoje jelita, co nie jest niebezpieczne, ale może być nieprzyjemne. Nie tyle dla Ciebie, co dla osób w Twoim otoczeniu.
Woń przykrą rozsiewał, kiedy kończył jeść.
Czas na szybkie podsumowanie. Na redukcji celuj w jeden przecinek sześć do jeden przecinek osiem grama białka na kilogram masy ciała. Jeśli budujesz mięśnie, jeden przecinek osiem do dwa przecinek dwa. Jedz posiłek z białkiem do dwóch godzin po treningu. Pamiętaj o śniadaniach. Jeśli chcesz zmaksymalizować efekty, nie przekraczaj pięćdziesięciu gramów białka w pojedynczym posiłku. Pamiętaj, samo stosowanie się do większości zasad, jakie Ci w tym filmie przedstawiłem, lub ich ogólnej esencji, już zapewni Ci olbrzymi progres w Twojej przygodzie z wyrabianiem zdrowej sylwetki. Zwłaszcza jeśli wcześniej nie przywiązywałeś większej uwagi do tego, co kładziesz na talerz. Nawet jeśli masz wykonać osiemdziesiąt procent planu, zawsze wyjdzie to dla Twojego zdrowia i samopoczucia lepiej niż brak jakichkolwiek działań. Jeśli temat interesuje Cię w rozwiniętej formule, z szerzej rozpisanymi tabelami wartości odżywczych dla konkretnych produktów, wpadaj na stronę r kukułka kropka p l i zapisz się na newsletter. Tam czeka Cię masa darmowych materiałów, włącznie z plikami P D F, na których znajdziesz plany treningowe czy porady dotyczące żywienia. Tyle ode mnie. Nara.